Cześć, witajcie w specjalnym odcinku z serii tworzenia serwera. Będziemy sobie dzisiaj rozmawiać o pewnej bardzo ważnej rzeczy, którą każdy z Was, każda z Was, kto zaczyna przygodę z tworzeniem serwera, powinien wiedzieć. Czy będziecie zarabiać większe pieniądze, czy mniejsze, czy robicie to dla fanu, nieważne. Każdy z Was powinien to wiedzieć, ponieważ lepiej to wiedzieć, niż później mieć jakikolwiek problem. A coraz więcej mnie osób o to pyta, bo coraz większa liczba z Was po prostu podejmuje tutaj jakiekolwiek działania właśnie w tym kierunku. Jako że mam własną działalność gospodarczą i sama ją prowadzę bez żadnej księgowej, mam naprawdę dużą wiedzę i na spokojnie mogę Wam wszystko przedstawić. Dlatego stwierdziłam, że to nagram jako taki specjal, ponieważ jest to bardzo ważna rzecz. Będziemy sobie właśnie rozmawiać o tym, jak wygląda zarabianie z serwera, jakie są konsekwencje, kiedy na przykład musicie odprowadzać podatek, kiedy nie musicie odprowadzać podatku, jak wyglądają wszelkie formalności, jak wyglądają wydatki na przykład podczas prowadzenia serwera, jak wygląda zarabianie z własnym item shopem, bez tego item shopu i wszystko inne, czy na przykład można prowadzić, nie będąc pełnoletnim, działalność gospodarczą. Wszystko będzie właśnie w tym odcinku, także mam nadzieję, że każdy z Was poświęci tą sekundę i zostawi łapkę w górę, jakiś fajny komentarz, dawajcie pomysły na kolejne odcinki, lajkujcie siebie nawzajem, żebym po prostu wiedziała, co takiego mogę nagrać w następnym materiale. I teraz już nie przedłużam, zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do oglądania. Zanim omówimy wszystkie punkty, słuchajcie, chcę wam powiedzieć jedną ważną rzecz, żebyście po prostu to robili z pasji, nie dla pieniędzy. Żebyście po prostu byli zainteresowani tym, jak można jeszcze bardziej rozwinąć, jak można tutaj graczy przyciągnąć na swój serwer, wszystkim po prostu związanym z serwerem, a nie samym zarobkiem, ponieważ sytuacja wygląda tak, że na przykład na swoim przykładzie wam to powiem, że gdybym te 5-6 lat temu zaczęła z myślą o zarabianiu pieniędzy z Minecrafta, to w życiu bym tutaj się nie znalazła, gdzie teraz jestem i w życiu by się to tak nie rozwinęło, ponieważ bym skończyła już swoją przygodę z tworzeniem właśnie te 5-6 lat temu, a myślę, że większość z was jest właśnie w tym wieku, kiedy ja to zaczynam tworzenie serwera, także róbcie to z pasji, bo tak jak ja na przykład mi tysiące osób mówiło, że po co ja to dalej robię, po co ja tutaj i tak mi to nie wychodzi, coś tam, siam to, wam to, a ja po prostu to robiłam, ponieważ to uwielbiałam robić, no i jak widać teraz setki osób odwiedza mój serwer, z czego się bardzo cieszę. Zaczynając od samego początku, na pewno w tym odcinku kilka razy padnie słowo podatek, słowo działalność gospodarcza, jednoosobowa działalność gospodarcza. Ja bym chciała wam to tutaj na początku wyjaśnić, żebyście wiedzieli, o czym dokładnie jest mowa. A mianowicie podatek jest to po prostu jakby obowiązkowe pobieranie pieniędzy przez państwo na różne cele, żeby po prostu, nie wiem, na jakieś różne cele publiczne, więc to jest podatek. Kolejną rzeczą, czym jest działalność gospodarcza? Działalność jest to po prostu forma przedsiębiorców, którzy działają po prostu na rynku, tak? Więc myślę, że to rozumiecie. Ale tutaj będziemy mówić głównie o jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli to po prostu to samo, co przed chwilą powiedziałam, tylko wykonywany w sposób ciągły i po prostu założona przez jedną osobę.
Czy dziecko do 18 roku życia może zarabiać z serwera Minecraft? I tu jest ważna rzecz. Zdolność do czynności prawnych. Jeżeli nie wiecie, co to jest, sprawdźcie na internecie, ponieważ mi też ciężko jest tłumaczyć każde słowo po słowie, a nie da się po prostu tego w inny sposób wytłumaczyć, więc sprawdzajcie, bo od tego jest internet, możecie przewinąć, zatrzymać i tak dalej. Więc zdolność do czynności prawnych posiadają tylko osoby fizyczne, które ukończyły 18 lat. Ale w przepisach prawa nie ma nigdzie zawartego tego, że aby zostać przedsiębiorcą, aby założyć działalność gospodarczą, musicie mieć zdolność do czynności prawnych. Czyli to świadczy o tym, że każda małoletnia osoba może po prostu zostać przedsiębiorcą, ale w jego imieniu musi działać przedstawiciel ustawowy, czyli po prostu jest to rodzic lub jakiś pełnomocnik. Ile można zarabiać bez zakładania działalności i prowadzić tak zwaną nierejestrowalną działalność gospodarczą? I jeśli zaczynacie przygody z tworzeniem serwera, myślę, że to będzie większości z Was dotyczyć. A więc nie musicie zakładać działalności, jeśli przez ostatnie 5 lat nie prowadziliście firmy. Jeśli wasz przychód miesięczny nie przekracza 50% minimalnego wynagrodzenia, które jest przyjęte w Polsce, czyli na ten moment jest to bodajże 1125 zł. Jeżeli tego nie przekracza, to nie musicie zakładać tej działalności gospodarczej. I uwaga, jak wygląda właśnie prowadzenie i zarabianie z serwera właśnie mając tą nierejestrowalną działalność? Nie trzeba płacić składek ZUS, ale trzeba płacić podatek i jest przyjęte, że jest to 18% w momencie, kiedy właśnie ma się nierejestrowalną działalność i to się zeznaje pod koniec roku w zeznaniu PIT jako po prostu niedopłaty. A w momencie, kiedy przekroczycie w którymś z miesięcy właśnie 50% minimalnego wynagrodzenia, czyli te 1125 zł, to w ciągu 7 dni macie obowiązek założyć właśnie takową działalność gospodarczą. Co jeśli nie założysz działalności gospodarczej w momencie, kiedy przekroczysz 50% minimalnego wynagrodzenia? A mianowicie jest to po prostu grożone karą ograniczenia wolności i karą grzywną. Podatek niezapłacony w terminie stanowi zaległość podatkową, także po prostu nie polecam kombinowania i nie zakładania działalności, ponieważ mogą właśnie, naprawdę możecie mieć spore problemy i lepiej, żeby nawet wam ani waszym rodzicom ich nie stwarzać. Co jeśli pieniądze, które zarabiasz z serwera, z rank, z itemów, które sprzedajesz, trafiają do portfela wirtualnego, czyli po prostu item shopu, który znajduje się na jakimś hostingu Minecraft? W tym wypadku nie musisz się o nic martwić, ponieważ te pieniądze, które zarabiasz, jakby przyjmuje hosting, na którym prowadzisz serwer i to oni po prostu, to są ich zarobki i to oni się później martwią w odprowadzaniu podatków i tak dalej, więc ty po prostu nie musisz się tym przejmować.
Kiedy płacisz podatek, jaki jest dokładny termin i jaka jest kwota wolna od podatku. A mianowicie osoby, które w roku podatkowym, a rok podatkowy jest to rok, którego dotyczy rozliczenie, czyli na przykład jeżeli chcesz rozliczyć podatki za rok 2019, to robisz to do 30 kwietnia roku 2020 i to jest tak zwany rok podatkowy. Więc osoby, które w całym roku podatkowym nie przekroczyły i miały dochód do 8000 zł, jest to za rok 2019, myślę, że teraz to się zmieni, nie muszą odprowadzać ani grosza podatku, jednakże każdy ma obowiązek złożyć PIT do Urzędu Skarbowego, ponieważ oni po prostu muszą mieć wszystkie informacje odnośnie Twojego zarobku, żeby nie było żadnych problemów. I to jest każdego obowiązek, nawet jeżeli nie musicie odprowadzać podatku, a zarobiliście jakieś pieniądze właśnie z serwera Minecraft. Co jak już będziesz zmuszony założyć taką działalność gospodarczą? Gdzie się w ogóle udać i od czego zacząć? Przede wszystkim nie przejmujcie się, nie denerwujcie, bo jest to naprawdę fajna rzecz, fajna przygoda, fajne doświadczenie, a naprawdę nie jest to trudne wbrew pozorom, jak się wszystkim wydaje. W momencie, kiedy właśnie przekroczycie już te 50% wynagrodzenia miesięcznego, które obowiązuje w Polsce, ma się 7 dni, aby złożyć wniosek CEIDG. Można to po prostu zrobić idąc do miasta, do urzędu miasta, albo zrobić to elektronicznie i oczywiście otrzymujecie wtedy, w obu przypadkach otrzymujecie informację, że takowy wniosek już został jakby przyjęty i że wasza działalność została wprowadzona do systemu, ale w tym momencie, kiedy już dostaniecie ten wniosek, musicie przyjść i odebrać papiery, wszystko podpisać właśnie do urzędu miasta i otrzymujecie wtedy swój NIP, REGON i tak dalej, i tak dalej i jesteście już właśnie przedsiębiorcą. Kolejnym ważnym punktem jest księgowość. I uwaga, każdy ma obowiązek prowadzić księgowość. Można to robić samodzielnie, można to robić płacąc księgowym. Zwykle jest to koszt około 100-200 zł miesięcznie. Dlaczego prowadzenie księgowości jest ważne? Ponieważ później wszystko trzeba przedstawić w urzędzie skarbowym podczas rocznego zeznania, czy też na przykład miesięcznego, kwartalnego, zależy jak ma się w działalności gospodarczej ustalone. Trzeba wszystkie faktury, wydatki, zarobki, po prostu dowody tego, co się działo i skąd się czerpało te pieniądze. Żeby nie było żadnych niedomówień, niedopowiedzeń, trzeba po prostu prowadzić, jest to tak samo ważne jak odprowadzanie podatku, czy jak płacenie po prostu ZUS-u. Jeśli chodzi o wszystkie inne informacje, których na przykład nie wiecie, których nie będziecie pewni w momencie, kiedy na przykład wejdziecie do takiego urzędu, nie będziecie wiedzieć co dalej, to po prostu zapytajcie, ponieważ w urzędzie powiedzą, co robić, co dalej z ZUS-em, ponieważ trzeba też podczas jakby podpisywania wniosku z działalności gospodarczej, który idziecie odebrać, trzeba podpisać wniosek związany właśnie z ZUS-em. Wszystko jest właśnie w jednym miejscu.
Ale tak naprawdę nie ma co tutaj dużo mówić, ponieważ oni wszystko tam tłumaczą. Ja też szłam na przykład nic nie wiedząc praktycznie i w ogóle nie wiedziałam co, jak, do czego, gdzie mam iść, gdzie mam się udać. Stresowałam się, ale nie ma co, bo naprawdę spoko ludzie tam pracują i myślę, że wszyscy pomogą, ponieważ nie każdy jest obeznany i w większości jest to jakby pierwsza w ogóle styczność z taką sytuacją, z działalnością, więc na spokojnie, nie stresujcie się, idźcie i na pewno wam pomogą. W parze z zarobkami idą także wydatki, to jest chyba logiczne. Przede wszystkim ZUS, który musimy płacić miesięcznie. Jest to na początku naprawdę spory wydatek, ponieważ około 360 zł przez pierwsze 6 miesięcy trzeba płacić. Później po 6 miesiącach wzrasta to do 550 zł. To naprawdę są duże kwoty. Musicie zaplanować wszystko tak, żeby nie było sytuacji, że po miesiącu nie macie już z czego na przykład zapłacić ZUS-u. Musicie wiedzieć, bo wiadomo, że edycje trwają miesiącami, są to tylko takie skrajne przypadki. Musicie wiedzieć, co zrobić za miesiąc, kiedy na przykład edycja, dajmy na to, się skończy, kiedy na przykład mniej zarobicie z jakiejś edycji. Po prostu trzeba to wszystko zaplanować i to też naprawdę dużo uczy. Wbrew pozorom jest to naprawdę duże doświadczenie, ale lepiej mieć plan, niż żeby zamknąć takową działalność po miesiącu czy dwóch, ponieważ później nie można jej wznowić chyba przez jakoś 2 lata. Nie wiem, czy dobrze ja to pamiętam, czy nie, to możecie mnie poprawić, ale chyba przez 50 tygodni od jakby rozwiązania działalności gospodarczej trzeba mieć przerwę, żeby założyć kolejną, więc później przez jakiś tam czas, no nie jestem pewna, no mówię, no nie jestem pewna, ile tu dokładnie jest, ale później przez jakiś czas nie możecie w ogóle wtedy zarabiać tych pieniędzy z Minecrafta, więc byście musieli mieć totalną przerwę. Lepiej po prostu mieć tutaj jakiś plan do przodu. No i mam nadzieję, że wam pomogłam, że dowiedzieliście się chociaż troszkę więcej o właśnie zarabianiu z serwera, jak to wygląda, co trzeba zrobić. Jeżeli macie jakieś pytania jeszcze o tym, co powiedziałam, to zapraszam do dyskusji na dole w tym odcinku, pod tym odcinkiem i do zobaczenia w kolejnym. Siema!